Cześć! Dzisiejszy odcinek sponsoruje Ansel Adams z jego cytatem: twórz fotografię, a nie po prostu cyknij fotografię. No to lecimy.
Bokeh Photos. Fotografia z przymrużeniem oka.
Zasada jest prosta. Jeżeli chcecie zrobić najlepsze zdjęcia swojego życia, z wakacji, tudzież skądkolwiek indziej, warto się do tego przygotować. Możecie biegać z aparatem, robić zdjęcia i może coś z tego wyjdzie, może nie, nie wiadomo. Zazwyczaj statystycznie coś wychodzi, ale potem wracacie z wakacji, macie powiedzmy tysiąc zdjęć, prawdopodobnie tego nie przejrzycie, połowę wyrzucicie i zajmie wam to bardzo, bardzo dużo czasu, wiem po sobie. Także przygotowałem dla was pięć punktów, co możecie zrobić, żeby zrobić super zdjęcia, dokładnie takie jak chcecie i być po prostu z nich zadowolonymi. No to punkt pierwszy. Stwórz okazję. Żeby zrobić zdjęcie, które naprawdę, naprawdę jest super, twoje powiedzmy ulubione dziesięć zdjęć w ciągu roku, musisz mieć okazję, żeby je zrobić. Czyli jak w tym przypadku pojedź gdzieś. Chcesz mieć zdjęcia ze znajomymi, musisz gdzieś ich zabrać. Chcesz mieć zdjęcia o wschodzie słońca, musisz pojechać na wschód słońca, zachód słońca. Jeżeli chcesz mieć zdjęcia w lesie, musisz pojechać do lasu. Także musisz stworzyć okazję i co jest najważniejsze, żeby w ogóle zrobić takie zdjęcia, pamiętaj, że to ty i tylko ty jesteś za to odpowiedzialny. Jako fotograf, jako osoba, jako ktoś, kto chce mieć to, te zdjęcie, ty i tylko ty musisz to zrobić, bo nikt za ciebie nie przyjdzie i tego nie zrobi. Nikt cię rano nie zaciągnie na wschód słońca na plażę, nikt cię nie zaciągnie do lasu, nie da ci przebrania, żebyś mógł zrobić sobie zdjęcie jako Robin Hood. To wszystko zależy od ciebie. Także pamiętaj, numer jeden, stwórz okazję. Punkt numer drugi, przygotuj się. Zrób najlepiej po prostu zwykłą listę. Jeżeli na przykład fotografujesz koncert, zaznacz sobie gitarzysta jeden, gitarzysta drugi, wokalista, perkusista, żeby te wszystkie zdjęcia mieć pokryte. Ludzie pod sceną, kiedy na przykład wokalista wyskakuje ze sceny, tłum go łapie, to też możesz wpisać na listę i po prostu potem będziesz na to wszystko, będziesz szukał tych kadrów. Będzie ci dużo łatwiej, naturalnie przejdziesz od jednego punktu do drugiego i tak dalej, i tak dalej. Będzie naprawdę, naprawdę po prostu dużo łatwiejsze. Teraz punkt numer trzeci, tak jak na przykład na tym zdjęciu, bądź na miejscu, tam gdzie chcesz, żeby to zdjęcie było. Czyli tak jak mówiłem, musisz pojechać do lasu, bądź w tym lesie w konkretnym miejscu. Jeżeli jesteś na przykład ze znajomymi, tak jak tutaj, oni coś tam robią. Ja im teraz zdjęcia nie mogę zrobić, bo po prostu nie mam je na miejscu. Jeżeli chcesz, chciałbyś mieć z festiwalu fotografię koncertową pod sceną, musisz tam być, a nie biegać gdzieś za sceną, siedzieć na frytkach albo robić inne rzeczy, tudzież bajerować się z innymi festiwalowiczami. Po prostu musisz być tam, gdzie chcesz mieć te konkretne zdjęcia. Stworzenie listy powinno ci w tym pomóc, bo potem po prostu podhaczasz wszystko, dopamina ci skoczy, będzie bardzo przyjemnie i dużo łatwiej będzie ci zrobić całą resztę. Także tu mnie akurat nie ma, no ale z drugiej strony mam ładne zdjęcie, które ujmuje cały nasz wyjazd. Także pamiętaj, bądź na miejscu, gdzie to trzeba zrobić. Teraz numer czwarty, najważniejszy, co jest, to jest moje najlepsze zdjęcie w tym miesiącu. Punkt numer cztery to Uważaj, po prostu bądź uważny, zastanawiaj się, szukaj tych kadrów. Jeżeli oglądasz dużo memów, filmików, vimesów i tak dalej, powinieneś wiedzieć, że to jest po prostu to, czego ludzie szukali albo po prostu wiedzieli. Na przykład, jeżeli ktoś odpala ognisko karnistrem benzyny, widzieliśmy prawdopodobnie wszyscy tak dużo internetów, że wiemy, jak to się skończy, mniej lub bardziej. Oczywiście wiadomo, żeby nic się nikomu nie stało, ale prawdopodobnie ogień buchnie, będzie wielki, mniej lub bardziej wielki, mały pożar. To jest coś, co możemy po prostu przewidzieć w przyszłość. I tak jak na przykład tutaj. Znam tych ludzi i wiedziałem, że jak tylko zaczną baloniki napełniać wodą, będzie dobra okazja do zdjęcia, ale musiałem być uważny, żeby faktycznie to zauważyć. No i jakby jaki jest w ogóle problem z robieniem takich zdjęć? Żeby zrobić to zdjęcie, musiałem być w konkretnym miejscu, czasie i przestrzeni. No, historia nie poczeka, tak? Kontinuum czasoprzestrzenne dalej płynie, nikt nie poczeka. Musisz być w tym miejscu, musisz uważać i to naprawdę masz na to kilka chwil. Także jak meksykański standoff po prostu, tu jest pełna napięcia akcja z nożyczkami, no i zobaczymy, co będzie dalej. No albo nie zobaczymy. W każdym razie musisz być uważny. Jeżeli masz, jeżeli na przykład nie wiesz, jak to zrobić, spróbuj zrobić mema ze swojej fotografii. Na pewno memy widziałeś w internecie, parę przykładów właśnie leci. Teraz pytanie jest takie, czy najpierw powstał cytat i potem powstał mem, czy po prostu ktoś dopasował cytat do zdjęcia? To daje duże pole manewru. Tutaj oczywiście też można by pokombinować, wrzucić jakiś tekst, tylko trzeba by nad tym pomyśleć. Także spróbuj od tej strony, może to ci pomoże. I punkt numer pięć, w zasadzie najważniejszy, to musisz mieć kamerę. Wiem, że to może głupie, bo powinno być na samym początku, ale musisz mieć kamerę przede wszystkim przy sobie. Bo tak, przelatując wszystko od początku, stworzyliśmy sobie okazję, wyjechaliśmy gdzieś ze znajomymi, zorganizowaliśmy wycieczkę. Numer jeden. Dwa. Przygotowaliśmy listę zdjęć, które chcemy zrobić, gdzie chcemy zrobić, z kim chcemy zrobić i w jaki sposób chcielibyśmy zrobić. Mniej lub bardziej oczywiście. Trzy. Jesteśmy na miejscu. Załóżmy, że jesteśmy na zamku w Malborku, tak? Zebraliśmy ekipę, przygotowaliśmy listę zdjęć, jesteśmy na miejscu i już tam zwiedzamy. Cztery. Uważamy, co ludzie robią, na co patrzą, czy na przykład widzimy zbroję, w której albo obok której chcielibyśmy mieć zdjęcie. No i numer pięć, aktualnie musimy mieć kamerę, bo moglibyśmy przez przypadek ją zostawić w hotelu albo gdziekolwiek w samochodzie. No zdarza się, całe szczęście wszyscy mamy telefony. <clears throat> Przepraszam. Więc zawsze nawet telefonem warto zrobić takie zdjęcie. Oczywiście niekoniecznie będziesz to w stanie wykadrować tak jak zwykłym aparatem, lustrzanką czy tam czymś, gdzie jest po prostu konkretna optyka, ale to na pewno tobie pomoże. Musisz po prostu pamiętać. Moim zdaniem te pięć rzeczy gwarantuję, nie ma opcji, żeby ci się nie udało zrobić super zdjęć z wakacji produktowych, z koncertów, gdziekolwiek, gdziekolwiek będziesz to robił. Także to tyle. Jak się podobało, daj znać w komentarzach, co myślisz na ten temat. W kolejnym odcinku zrobię listę taką do wydrukowania, żebyś mógł sobie to wszystko wydrukować, rozpisać i przed wyjazdem przygotować się i mieć super zdjęcia z wyjazdu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.